Każdy, kto ma kota, wie, że to wyjątkowe stworzenia o swoich własnych zasadach. Ale czy zastanawiałeś się kiedyś, czego koty naprawdę nie lubią? W tym filmie odkryjemy osiem rzeczy, które mogą wywołać u twojego pupila stres lub dyskomfort. Zacznijmy od tego, że koty mają silny instynkt terytorialny. Załatwiają się w różnych miejscach swojego terytorium, jednocześnie znacząc teren. Teraz wyobraź sobie, że twój kot musi to robić w jednym miejscu. Czego kot nie lubi? Brudnej kuwety. Zadbaj o czystość kuwety. Głośne dźwięki. Koty mają bardzo wrażliwy słuch. Głośne odkurzacze, hałas w kuchni czy nawet krzyki mogą je bardzo stresować. Hałas może powodować, że koty będą wycofane. Jeżeli chcesz, aby kot był zadowolony i chętnie spędzał czas z tobą, zadbaj o spokój w domu. Zimno. Czy wiesz, że koty mają wyższą temperaturę ciała niż ludzie? Zimno sprawia, że czują się niekomfortowo i szukają ciepłych miejsc. Gdy w domu jest chłodno, kot może stać się ospały lub zestresowany. Zapewnij mu kocyk, ciepłe legowisko lub dostęp do grzejnika. Czy wiesz, że kot ma od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu milionów receptorów węchowych, a człowiek tylko pięć do sześciu? Węch kota jest analityczny, rozdziela składniki zapachu i analizuje każdy osobno. Jest w stanie po zapachu określić płeć czy stan zdrowia. Już wiesz, czego kot nie lubi? Intensywnych zapachów. Ocet, czosnek, cytrusy, mięta, paliwa to zapachy, których koty nie lubią, ponieważ czują je z intensywnością dziesięć razy większą niż człowiek. Chaos. Koty cenią sobie rutynę. Uwielbiają, gdy kuweta, legowisko i drapaki zawsze są w tym samym miejscu. Posiłki pojawiają się o stałych porach. Chaos i zmiany mogą wywoływać stres u kota, zaburzając jego poczucie bezpieczeństwa i równowagi. To zwierzęta terytorialne. W uporządkowanym otoczeniu czują się pewnie i spokojnie. Chyba domyślasz się, o czym chcę tutaj powiedzieć. Koty naprawdę nie lubią ubrań. Kot lubi mieć wszystko pod kontrolą, a zakładanie mu ubrania sprawia, że czuje się niekomfortowo. Ubranie ogranicza jego ruchy i zasłania futro, przez co kot nie może naturalnie regulować temperatury ciała. Chaos i psy? Koty często nie dogadują się z psami, ale czy to na pewno kwestia sympatii? W rzeczywistości koty nie lubią chaosu, a psy pełne energii i spontaniczności mogą wydawać się zbyt nieprzewidywalne. Koty to mistrzowie porządku i schematów. Każda zmiana wywołuje u nich stres. Jeśli masz w domu psa i kota, zadbaj o spokojną atmosferę i ustalone zasady. Dzięki temu ich relacje mogą być o wiele lepsze.
Podróżowanie. Koty naprawdę nie lubią podróży. Są przywiązane do swojego terytorium i każda zmiana otoczenia to dla nich stres. Transporter ogranicza ruch, a hałas i drgania podczas jazdy wzmagają niepokój. Poza tym, jeżeli zawozisz kota wyłącznie do weterynarza, to podróż będzie mu się kojarzyła tylko z tym. Zabieraj kota w różne miejsca, tak aby podróż kojarzyła mu się z czymś przyjemnym. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film. Jeśli tak, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał i daj łapkę w górę.